Być.
Za, to mały śmierdzi jak duży, spokojnie. Coś o tym wiem.
No ja nie wiem.
Jak nie wiesz?
Co, no a co mam wiedzieć, jak mały?
Wiesz, mama Mówiła, że ty zawsze dużo gadasz, a mało żeś robił.
Synek, myślisz, że czemu taki duży jesteś?
No bo dużo jem?
Bo dużym sprzętem byłeś robiony.
<laughs>
Jak czołg wystrzelił, to jeszcze wieczorem dopychałem, żeby dobrze poszło.
Co?
Gosi. Tu na ulicy?
No, mów tylko.
No teraz.
No to komu? Waga porwida! One suspect down! 27 in this
Dobra, rollout, rollout, rollout.
Prawie.
Biorę ten rower, stój, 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 stój.
O!
Nie obrażaj mnie. Słuchaj, nie obrażaj mnie, bo za lato się... Słuchaj, będzie... Ty no... Mi ukradł rower.
Spierdaj.
Oddawaj rower.
Chyba jestem w ciąży.
Klasyka.
Tak, słucham.
Po robocie.
Dobra robota, Samiszu. Słuchaj, powiedz mi, co tam było w środku?
Trzy jointy.
Słucham?
O!
Nie, czy to są jakieś żarty?
Droczę się, droczę się. 200 gramów kur... no i 50 powera.
W takim razie zostaw w lesie.
Słucham?
Halo?
Ej.
No?
A zańdź dla Andrzejka.
A.
No nie, no,
Ja się puszczam tylko z sobą chciałem. O, kurwa, z Andrzejkiem!
What the fuck? Jasmine!
What? No i co?
Jedziemy po Larę, chodź.
Ale on tu jedzie, chodź z powrotem. Ale się cieszę, że jest luz.
Dobrze.
Ja to robiłam z myślą, że będzie...
Panie Fox, jeśli się nie mylę, to chyba żadna skarga oficjalna nie wpłynęła do nas.
Jasmine, zrób to.
<laughs> Zrobicie to.
To nie ma zgadać szybko.
Ja nie mogę się doczekać, aż zobaczę Andrzeja i zrobię mu tak.
What fuck?
The
What the fuck?
Mega dziwna.
Jakiś okrzyk godowy, czy co?
Mega dziwaczka.
A nie za psychoterapeutów, bo w umowie tak było, potem normalnie była podpisana umowa na psychoterapię, poszła skarga do doju, że my się podajemy za psychologów, nie za psychoterapeutów, tak nie może być.
To zrobisz dla Nexia na uroloda.
Dawaj.
Dobra, ale niech to będzie tylko między nami.
Dobrze, tylko między nami.
Między nami, nikim więcej, okej? Okej.
No.
O k***a, stanął mi ty. Stanął mi.
Ale jak to?
Normalnie.
Nie mój tak. Angie jest w ciąży, będziesz wujkiem. Rozumiesz? Rozumiesz?
Jak to?
Nie wiem, no tak to, no tak to. Rozumiesz?
To powiedz jej teraz, że jednak nie będziesz wujkiem. Tylko starym.
Zamknij ryja, debilu, bo tu ktoś może słuchać. Z tym na robocie się skupmy, coś wymyślimy.
Samir jest ojcem! Samir został ojcem!
Debilu, je.
A to ty pierwsza, no.
Nie no, ty pierwsza. No bo ja wcześniej już zajęta.
Ty pierwsza.
Go ahead. Go, do it.
Teraz ty.
O!
Jezu.
Ale reakcja. No aż takiej się nie spodziewałam. No to nie wyszedł żarcik. Tak zwany crush. Crusha dostał. Mhm.
Oh yeah, daddy.
Może weźmy go przyjmijmy, co na komendę go?
Wow, Janeczku, ty mi zaimponowałeś teraz.
Nie, ale poczekaj, bo już 100% teraz prawdę mi, że wygadałeś się z Kiszą o tym, co miałeś nikomu nie mówić, bo o tym nawet nie wie Julio, Andrzej, ani nikt. To ty się wygadałeś Kiszy, jakiejś terapeutce, jednej, tak?
Nie, no mówisz.
Jakiejś? Przypadkowej?
No.
Z ulicy?
Właśnie nie. Się świetnie znam i jej ufam.
Mnie to no.
Tylko tobie, tu na komendę.
Dawaj na komendę się chodź.
Jasne.
A, mechanicy się
Mechanicy, no i
Jutro ty, do roboty zaś tu szukają, nie?
Nie wiem, nie interesuje mnie to, policję.
Kurwa, ten sam syndrom co my, nie?
Grały w Fortnite na kancelarii?
Nie, już nie.
Kim? Dobra, mamy to.
A, bo ty masz lepszego duosa.
Proszę mówić.
Co? Będziesz moim nowym Grzegorzem?
Ni
Przepraszam!
Nie ma opcji.
Przepraszam!
Trzymaj się i nie stresuj się i daj znać. Przekaż mi przez brata, co z tym testem.
Przekażę, przekażę. Coś innego też przekażę dla ciebie.
Dobra, dobra.
Będziesz musiał to usunąć od razu.
Dobra, usunę, usunę.
Dobra. Aha.
Muszę jeździć do obstawą, żeby mnie nie od Angie.
Masz. Czekaj.
Weź to się obróć do aparatu, Samir. O.
Czekaj,
Nie, dobrze zaraz wygląda się naprawdę, nie?
Zrób nam zdjęcie.
Dobra, teraz? No dawaj, jak będzie. Dobra.
Czekaj, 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 czekaj.
Złapią jakoś, no. Pokaż, że
No, bo czekaj. <laughs> Ja zamknij ryja, proszę cię.
Pokaż,
Możesz skreślić.
Szukam, szukam.
Dalej, come on, come on,
Szukam, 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 poczekaj.
Daj jej czadu, no.
Ej, wiesz, Adi, że idziemy z Kiszą na furgona? Kurwa.
Zobacz, ona jest moja.
No, teraz ty pokazałeś.
Co ty robisz?
Żyjecie, driverze?
Gdzie ta znikła?
Szpital. Szpital. Żyję, żyję.
Zapniesz kiedyś pasy?
Ale ja zapiąłem je dwa razy i dwa razy wpadłem z auta, nie wiem, o co chodzi.
Mhm.
Naprawdę.
Je.
Don't make me come on your block and take my Glock, that's 2 2 3 7 max, man, to Jackson. Huh?
Co się dzieje? Ej, co się dzieje? Ja mówiłem, że coś jest zbagowane na serwerze.
Dobra, jak będzie robota, to dzwoń.
No hej. Słucham?
Ej, ty wiesz, że Angie jest w ciąży? Będziesz wujkiem?
No, ty jak nie znikniesz mi znowu, to spoko.
A nie, ja czułem, że to się tak zaszpąci, nie?
Tutaj, dzień dobry, co stało?
Proszę mi kur... Eutanazja, eutanazja. Prędko, prędko.
Dożylnie?
Wujkiem.